Cały sezon był trudny i cały sezon pokazał, że ta liga jest tak nieobliczalna, że każdy z każdym może wygrywać, każdy z każdym może przegrać, także ważne, żeby grać do końca i osiągnąć ten sukces, który się marzy.
Po roku przerwy do Ekstraklasy, no właśnie, to było trudny sezon, ale skuteczny.
No na pewno trudny, bo tak jak powiedziałem wcześniej, że każdy z każdym w tej lidze może wygrać. My pokazaliśmy charakter, że do końca gramy i do końca jesteśmy z sobą na dobre i na złe i pokazaliśmy w tym meczu, że wiara i nadzieja zawsze, zawsze daje dobro i, no i jest, wracam do Ekstraklasy po prostu po roku.
Czy podczas meczu z Miedzią widzieliście, jakie są wyniki w innych meczach?
Znaczy, ja grałem w pierwszą połowę na boisku, to nie wiedziałem, w drugiej połowie zszedłem, patrzyliśmy na te wyniki, które się toczą w tamtych meczach i no, cieszymy się, bo wracam do Ekstraklasy i tam jest nasze miejsce.